Powiem wam tak, oglądałem dziś krótki film i poczułem ukłucie w środku. Wiecie, to był ten moment, kiedy nagle łapiesz się na tym samym błędzie, co bohater nagrania. Otwierasz szafkę i nie wiesz po co. A teraz posłuchajcie. Przez chwilę stałem w kuchni jak zaczarowany. Szczoteczka w prawej ręce, a w głowie pustka. Pomyślałem, to tylko zmęczenie. Po chwili jednak wróciła scena sprzed tygodnia, gdy nie potrafiłem nazwać człowieka, którego znam od lat. Nie był to wstyd, tylko sygnał. Sygnał, że mózg przestaje robić to, co kiedyś robił sam z siebie. Zamiast panikować, usiadłem przy stole i ułożyłem plan. Powiem wam tak. Nie genialny, nie modny, tylko wykonalny. Wiecie, lubię proste reguły. Dwa krótkie treningi uwagi dziennie, odrobina ruchu, posiłki dla mózgu, szklanka ziołowej herbaty zamiast późnej kolacji. A teraz posłuchajcie. W pierwszym kroku wziąłem szczoteczkę do lewej ręki. Oblałem pół lustra. Pasta poleciała na koszulę. Zaśmiałem się sam z siebie. Komiczna scena, ale dokładnie wtedy poczułem, jakby w głowie kliknął nowy przełącznik. Neuroplastyczność, czyli zdolność mózgu do przebudowy połączeń, lubi nowość, a ta zwykła, leworęczna higiena zrobiła więcej niż długie poradniki. Czy to tylko autosugestia? Nie chciałem powielać mitów. Poszukałem badań i od razu zapisałem tytuły, które mogą być dla was punktem startu. Use Dependent Cortical Reorganization in Humans. Aerobic Exercise Training Increases Brain Volume in Aging Humans. Mediterranean Diet and Risk for Alzheimer's Disease. Ultra-Processed Food Consumption and Cognitive Decline. Mindfulness-Based Stress Reduction for Attention and Memory. Caffeine and Memory Consolidation. Dietary Patterns and Cognitive Decline in Older Persons. Linki do badań znajdziecie w opisie filmu. Powiem wam tak, nauka lubi konsekwencje, a nie fajerwerki. Wiecie, dlatego zacząłem od najmniejszych klocków. Metabolizm, czyli jak organizm spala energię, w mózgu działa jak w silniku. Dostaje właściwe paliwo i regularnie odpoczywa, to pracuje równo. A teraz posłuchajcie. Ustaliłem 4 krótkie odcinki dnia. Pobudka z minutą uważności, spacer po południu, prosty obiad o dobrym indeksie glikemicznym i wieczorne wyciszanie ekranu.
Przed startem zadzwoniłem do bliskiej osoby. Powiedziała, spróbuj, ale skonsultuj z lekarzem farmaceutą, jeśli chcesz dodać zioła lub suplementy. Miała rację. Ten kanał jest o prostocie, nie o cudach w kapsułce. Powiem wam tak, najpierw nawyk, potem reszta. Wiecie, mózg lubi rytm. A teraz posłuchajcie. Idziemy dalej. Do prawdziwego życia, do kuchni, na spacer i do warzywniaka. Jeśli czujecie, że to, co mówię, jest wam bliskie, zasubskrybujcie kanał Proste Przepisy dla Zdrowia. Powiem wam tak. Pierwsze ćwiczenie to lewa ręka i szczoteczka. Wiecie, brzmi dziecinnie, ale mózg kocha takie dziwactwa. A teraz posłuchajcie. Po tygodniu dokładam lustrzane pisanie. Jedno zdanie dziennie, od końca do początku. Czuję, jakby nowe ścieżki zapalały się pod palcami. Rano w kuchni humor sam się robi. Zamiast cukru sięgam po sól do owsianki. Mylę słoiki, śmieję się na głos. Komedia? Trochę. Ale właśnie ten mikrozgrzyt pobudza uwagę. Uwaga to brama do pamięci. Bez uwagi mózg nie zapisze nic trwałego. Drugie ćwiczenie dzieje się w ruchu. Wychodzę na krótki spacer bez telefonu. Powiem wam tak, 15 minut marszu i czuję porządek w głowie. Wiecie, to nie magia, to BDNF. Białko odżywiające neurony. Coś jak naturalny nawóz dla mózgu. A teraz posłuchajcie. Po 4 przystankach spotykam sąsiada. Pytam go, który liść klonu najładniej się czerwieni. Śmiejemy się, a ja w myślach zapamiętuję numer jego mieszkania, markę psa i 2 fakty z rozmowy. Przy windzie odtwarzam to bez telefonu. Mała gra. Mózg dziękuję. W młodości trenowałem biegi na stadionie. Pamiętam, jak trener powtarzał. Nie ścigaj się na każdym okrążeniu. Daj ciału rytm. Dziś myślę tak samo o głowie. Trzecie doświadczenie dzieje się w warzywniaku. Trzymam w ręku orzechy włoskie i borówki. Mam plan na sałatkę z oliwą i szczyptą cynamonu. Glikemia, czyli poziom cukru we krwi, lubi stabilność. Orzechy, jagody, pełne ziarna pomagają, by nie skakała jak sinusoida, a wtedy koncentracja nie pikuje po obiedzie. Powiem wam tak. Mniej przetworzonych produktów, mniej mgły. Wiecie, na półce obok kuszą ciastka. Uśmiecham się, wrzucam do koszyka jabłka.
A teraz posłuchajcie. Przy kasie mylę rękawiczki i portfel. Pani ekspedientka śmieje się, ja też. Komedia numer 2. I znowu bodziec dla uwagi. Dla równowagi dopinam szczyptę nauki. Tytuły, które trzymam w głowie, pomagają trzymać kurs Effects of Acute Exercise on Mood and Cognition, Mindfulness-Based Stress Reduction for Attention and Memory, Ultra-Processed Food Consumption and Cognitive Decline. Powiem wam tak, nie trzeba znać statystyk, by czuć efekt na sobie. Wiecie, wystarczy tydzień. A teraz posłuchajcie. Po tygodniu tych drobiazgów lepiej śpię. Szybciej znajduję słowa. Mniej się gubię w zdaniach. Jeśli czujecie, że to, co mówię, jest wam bliskie, zasubskrybujcie kanał Proste Przepisy dla Zdrowia. Powiem wam tak. Są dni, kiedy idzie jak po maśle i takie, kiedy głowa znów zaciąga hamulec. Wiecie, wtedy nie dokręcam śruby. Zatrzymuję się. Cisza. 3 oddechy. Nic nie robię. Słyszę własny puls. A teraz posłuchajcie. Siadam przy oknie z kubkiem naparu z dzikiej róży i głogu. To mój mały rytuał. Kiedyś w aptece zapytałem farmaceutkę, czy to nie koliduje z moimi lekami. Powiedziała, proszę upewnić się u lekarza, bo każdy przypadek jest inny. I to jest ważne. Skonsultuj z lekarzem, farmaceutą, zanim włączysz zioła. W domu robię trening pamięci na żywo. W autobusie zapamiętuję 3 nazwiska z reklam i 5 numerów linii, a potem odtwarzam je przy drzwiach. Powiem wam tak. Człowiek czuje się sterowny. Wiecie, HRV, czyli zmienność rytmu serca, to mały barometr stresu. Gdy siadam do krótkiej medytacji oddechowej, widzę, jak ciało i głowa wracają do równowagi. A teraz posłuchajcie. Z praktycznych rzeczy. Po obiedzie kameralny spacer, zamiast drzemki. Po kolacji książka, zamiast ekranu. Ostatni posiłek 3 godziny przed snem, by melatonina, hormon snu, wreszcie miała miejsce na swoje zadanie. W kuchni zdarza się kabaret. W jednej ręce garść orzechów, w drugiej kubek, a ja próbuję pisać w notatniku datę lustrzanym drukiem. Kubek prawie ląduje na podłodze. Śmiech. Powiem wam tak, to jest moja siłownia neuronów. Wiecie, drobiazgi budują kondycję głowy. A teraz posłuchajcie. Z jadłospisu znikają transtłuszcze i nadmiar cukru. Zostają kasze, rośliny strączkowe, oliwa, zielone liście.
LDL, HDL, dwa rodzaje cholesterolu, zły i dobry, wolą takie talerze. Mózg też. Na koniec dnia chwila, której pilnuję jak skarbu. Odkładam telefon do szuflady. Jeden łyk wody z odrobiną miodu i cytryny. Trzy rozciągnięcia karku. Krótka wdzięczność w głowie za jedno zapamiętane imię, za jedno dokończone zdanie. I sen. Jeśli pojawia się opór, powtarzam sobie szeptem. Powiem wam tak, jutro znowu spróbuję. Wiecie, to nie wyścig. A teraz posłuchajcie. To działa, gdy jest regularne. Jeśli czujecie, że to, co mówię, jest wam bliskie, zasubskrybujcie kanał Proste Przepisy dla Zdrowia. Powiem wam tak. Wracam myślami do młodości, do pierwszego biegu po burzy. Wiecie, wtedy zrozumiałem, że ciało i głowa uczą się w rytmie. A teraz posłuchajcie. Dziś buduję ten rytm z trzech cegiełek. Pierwsza to uważność przy najprostszym geście, jak przy łyku porannej wody. Druga to ruch, choćby po schodach. Trzecia to talerz, który nie kradnie jasności. Do tego czasem filiżanka kawy po nauce. Są prace, które sugerują, że może wzmacniać konsolidację pamięci, ale zawsze w porze dziennej i bez przesady. Kortyzol, hormon stresu, nie lubi nocnych eksperymentów z kawą. W sobotę idę do ogrodu znajomej. Pomagam jej plewić grządki, a w głowie układam listę słów na literę M. Mięta, migdały, milczenie. Powiem wam tak. Taki alfabet uspokaja. Wiecie, śmiejemy się, bo mylę pietruszkę z selerem i przez chwilę podlewam buty zamiast rabaty. A teraz posłuchajcie. W drodze powrotnej w pociągu robię mały test. Bez telefonu odtwarzam rozkład stacji. Trzy kolory swetrów współpasażerów i dwa numery siedzeń. Mózg rozgrzany, ale nie przegrzany. Na koniec chcę, by ta opowieść była prostą instrukcją, nie manifestem. Jeden nawyk dziennie. Lewa ręka przy myciu zębów, krótki spacer bez ekranu, sałatka z orzechami i jagodami, szklanka naparu z dzikiej róży i głogu, jeśli lekarz nie widzi przeciwwskazań. 2 minuty ciszy przed snem. Powiem wam tak, to brzmi zwyczajnie, ale zwyczajność bywa najskuteczniejsza. Wiecie, nie chodzi o perfekcję, chodzi o powrót. A teraz posłuchajcie. Mózg nie starzeje się od liczby świeczek. Starzeje się od braku bodźców, ruchu, snu i dobrej krwi. A to są rzeczy, na które mamy wpływ. Wracam do filmiku z początku. Ten sam bohater, ta sama szafka. Tym razem wiem, po co ją otwieram. Biorę notes, zapisuję 3 słowa lustrzane i uśmiecham się do lustra bez pasty na koszuli. I robię jedną pauzę. Długą na 3 oddechy. Cisza.
Słyszę serce. Jestem. To wystarczy na dziś. Jutro powtórzę. Powiem wam tak. Jeśli chcecie, zrobimy to razem. Wiecie, krok po kroku. A teraz posłuchajcie. Przyjdzie dzień, gdy zapomnicie, że kiedyś zapominaliście. Jeśli czujecie, że to, co mówię, jest wam bliskie, zasubskrybujcie kanał Proste Przepisy dla Zdrowia.